Jesteśmy w Opolu, idziemy.
Hello, witamy.
Cześć, witamy.
Cześć, cześć.
Idziemy do biura posła. Paweł chce się coś zapytać jego.
Tak. Idziemy do pana Adama Gomoły, akurat z partii nie, kiedyś Szymona Hołowni. Obecnie poseł jest to niezrzeszony. Tam w tle jest afera o korupcję na listach wyborczych.
Z nami pan poseł Adam Gomoła. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, pani redaktor, dobry wieczór państwu.
Najmłodszy poseł tej kadencji, debiutant, nadzieja partii Szymona Hołowni, teraz pozbawiony członkostwa w klubie, wyrzucony z partii po tym, gdy Nowa Trybuna Opolska opublikowała zapis nagrania, w którym chciał pan obchodzić limity finansowe w kampanii. Ten artykuł ukazał się 6 dni temu.
Stenogram nagrania z udziałem posła Adama Gomoły. Kandydat. Wiesz co, ja to tak przemyślałem trochę szerzej niż wczoraj, bo wczoraj tak jakby, wiesz, nie zareagowałem szybko, jakby nie zdążyłem tego przemyśleć. Ale ja mam od wczoraj taki niepokój. Ta umowa jest nie do obrony. To jest 20 tysięcy złotych w okresie kampanii na jakieś usługi wizerunkowe. No, ale jakie usługi? To jest nie do obrony. W razie czego to są totalne kłopoty. Adam Gomoła. Wiesz co, bo ten konsulting, no to zawsze masz, wiesz, możliwość dodzwonienia i tak dalej. To nie jest nic dziwnego. Myśmy jako kandydaci w wyborach parlamentarnych też takich dużo umów podpisywali. Jak sobie porównujesz z wyborami parlamentarnymi, to w tych kluczowych miejscach no to często takie rzeczy się dzieją obok kampanii jeszcze, czy przed kampanią, czy w trakcie, jakieś dłuższe okresy. Kandydat. Ja bym wolał normalnie to, wiesz, no, normalnym trybem działać. No, bo firmy nie znam. Barbara Łabęcka. Ja nie wiem, kto to jest, więc, no, jakby to wszystko jest poukładane w czasie, są zatwierdzone listy, jest konto komitetu, wpłaca się na komitet. Adam Gomoła. Tak, tylko masz limity, wiesz o tym. Kandydat. No, ale to chyba większe są. Nie, gdzieś z 60 tysięcy złotych tak mi się coś obiło o uszy. Adam Gomoła. O nie, właśnie, na kandydatów do sejmiku są trochę mniejsze. Wiesz, ja myślę, że mamy to do przeliczenia. Ale no, jakby ja się boję, że wiesz, że tu z tym limitem będzie problem. Po prostu. Kandydat. No, wiesz, ja bym wolał płacić jakby za siebie. Nie chcę sponsorować kogoś czy czegoś. Nie wiem tak w zasadzie, na co takie pieniądze idą. Adam Gomoła. To jest osoba, która szefuje naszemu sztabowi, więc i tak te pieniądze są koniec końców wydawane na promocję komitetu w regionie. No.
Kandydat. Ja bym chciał, Adam, żeby to było wszystko, jakby zgodnie z prawem, tak, jak to w kampanii się, wiesz, odbywa. Ja mam rodzinę. Ja nigdy takich rzeczy nie robiłem, nie wpadałem na taki pomysł. Chcę, żeby to było wszystko po prostu, no, przejrzyste i czyste. Nie. Inaczej jakby nie wezmę w tym udziału. Mam za dużo do stracenia. Ja nie będę ryzykował jakichś działań takich, powiedzmy, kontrowersyjnych. Adam Gomoła. Kandydat. Jak będzie zatwierdzona lista, chcesz, żebym był na jedynce, będzie zatwierdzona lista, będę na tej liście, wpłacę na komitet, no i robimy kampanię. Adam Gomoła. Dobra, zobaczę, jak z tymi limitami. Dobra, jeżeli limity będą ok, to możemy tak to zrobić. No, tylko mnie tutaj trzymają limity finansowania.
To przede wszystkim ten czas to był dla mnie bardzo trudny okres, więc chciałbym na początku podziękować tym wszystkim osobom, które wsparły mnie w tych dniach.
Późno.
To było dla mnie po stokroć bardziej cenne wsparcie niż kiedykolwiek indziej. Powiem wprost, te doniesienia i to, w jaki sposób zostały ubrane fakty, do których dotarła Nowa Trybuna Opolska zarządzana przez grupę Orlen Press, no, zszokowały mnie.
Ale co pana zszokowało?
Zszokowało mnie to, w jaki sposób zostały przedstawione moje działania, jaki obraz wyłaniał się z tego, jak to przedstawiła redakcja. I powiem od razu, że no, spadła i na mnie, na moich bliskich, na moich współpracowników taka fala hejtu, że mnie po prostu po ludzku ta cała sytuacja przytłoczyła. Z drugiej strony zaś do właśnie moich bliskich, do moich współpracowników zaczęły docierać telefony zachęcające i kijem, i marchewką do tego, żeby dostarczać jeszcze więcej materiałów, które miały kompromitować mnie.
Ale kto dzwonił? Ale kto dzwonił?
No ustalamy to. Natomiast zastrzeżonych numerów takie telefony były otrzymywane z jednej strony tak.
A kto chciał pana skompromitować? Anonimowy?
Z jednej strony zastraszające, że jeżeli się takich materiałów na mnie nie dostarczy, to poniesie się konsekwencje. Z drugiej strony oferujące duże sumy w zamian za takiego typu materiały i to nawet od czołowych polityków w regionie.
To znaczy, od kogo? Bo przed chwilą pan mówił, że to był anonimowy.
Znaczy jeden telefon był anonimowy, parę telefonów było już z imienia nazwiska.
Czyli kto dzwonił? Kto zastraszał?
Pani redaktor, ja ten cały mechanizm prowokacji, która została na mnie zorganizowana, chcę ujawnić.
Ale na czym polega ta prowokacja?
Prowokacja polega na tym, że ten telefon, bo te stenogramy, które ujawniła Nowa Trybuna Opolska, są fragmentem rozmowy telefonicznej.
I czyli one są autentyczne. Ta rozmowa, ten stenogram nagrania, zapis tego nagrania z udziałem pana jest autentyczny.
Tak, ta rozmowa się odbyła, ta rozmowa odbyła się z kandydatem, z którym znałem się od dłuższego czasu, który jeszcze pomagał mi w kampanii parlamentarnej.
Tak.
Długi czas zdobywał moje zaufanie, Bardzo namawiał mnie na rekomendacje jego na listach wyborczych Trzeciej Drogi do wyborów samorządowych. I jednocześnie przy okazji prosił mnie o rekomendacje, jeżeli chodzi o...
No dobrze, ale przejdźmy do tej rozmowy, bo na razie pan, to są didaskalia, ale są konkrety, są konkrety.
No właśnie, bo pani...
Pan kandydat, który nie chce być ujawniony z imienia i nazwiska, rozumiem, że pan wie, kto to jest, no bo pan potwierdził autentyczność tej rozmowy, mówi, że od wczoraj ma niepokój po rozmowie z panem. Ta umowa jest nie do obrony. To jest 20 tysięcy złotych w okresie kampanii na jakieś usługi wizerunkowe. Na jakie usługi? To nie do obrony. A pan mu odpowiada, to jest konsulting. No to zawsze wiesz, masz możliwość dodzwonienia i tak dalej. To nie jest nic dziwnego. Myśmy jako kandydaci w wyborach parlamentarnych też takich dużo umów podpisywali. To często rzeczy się dzieją obok kampanii jeszcze, przed kampanią czy w trakcie, na dłuższe okresy. Czyli pan potwierdza to, że pan zaproponował panu kandydatowi, żeby wpłacił 20 tysięcy złotych na firmę pana koleżanki z liceum i że to nie wchodziłoby w limity kampanijne.
Taki obraz się jawi od tygodnia, od czasu doniesień Nowej Trybuny Opolskiej.
Znaczy, taki obraz się jawi z tej rozmowy. Nie.
Pani redaktor, ta rozmowa była częścią dłuższej dyskusji i rozmów prowadzonych z tym kandydatem. Próbuję dążyć do tego, że cała sprawa nabrała biegu dzień przed tą nagraną rozmową, podczas spotkania 15 lutego, kiedy ja właśnie jakby na prośbę polecenia kogoś, kto mógłby pomóc w kampanii temu kandydatowi, pokazałem umowę, którą ja sam osobiście, jako Adam Gomoła, podpisałem z tą firmą, jako że mam z nią dobrą współpracę, dobre doświadczenie.
Ale to było, podpisał pan umowę na prowadzenie kampanii?
Tak jak tam jest w tej umowie, na usługi konsultingowe budowy wizerunku.
Czyli nie wchodziło to w limity kampanii.
I ja nie kandyduję, pani redaktor, w tych wyborach.
To jest oszustwo. Ale ja mówię, tak, a wcześniej podpisał pan taką umowę?
Nie, podpisywałem ją na czas obecny. To się działo już w momencie.
Myśmy jako kandydaci w wyborach parlamentarnych też takich dużo umów podpisywali.
Oczywiście, że tak.
Ale to znaczy myśmy, to znaczy co pan ma na myśli?
Polska 2050 oferowała w tych wyborach mnóstwo świeżych, nowych osób, aktywistów, działaczy społecznych, osoby ze świata nauki, ze świata biznesu. Oczywistym jest, że żeby zyskać profesjonalny wizerunek, trzeba podpisać tego rodzaju umowy.
Ale poza limitem kampanii?
Jeżeli one, pani redaktor, były podpisywane przed kongresem kampanii, no to oczywiście między osobą prywatną a daną firmą konsultingową.
Tak.
Natomiast jeżeli to się działo w wyborach w czasie kampanii, to oczywiście zgodnie z kodeksem o
Wyborczym.
ustawa kodeks wyborczy, to się działo oczywiście poprzez komitet wyborczy. Przynajmniej ja mam wiedzę tylko o takich umowach i kiedy wspominałem w tej rozmowie o takich umowach, to chodziło mi tylko i wyłącznie o tego typu umowy.
Rozmawiał pan z zarządem partii. Został pan wyrzucony, czyli nie uwierzyli panu, że nie złamał pan prawa.
Nie, pani redaktor, pojawiły się wątpliwości i mam takie dziwne przekonanie, że gdybym był w jakimkolwiek innym środowisku politycznym, ta sprawa rozeszłaby się po kościach.
U nas od początku stawialiśmy na...
To jest pana opinia, nie fakt.
No dobrze, to jest moja opinia, mam do niej prawo. U nas od początku stawialiśmy na transparentność, na otwartość i na uczciwość. W związku z tym, kiedy pojawiły się tego typu zarzuty, to ja sam zresztą podpisałem wniosek o zawieszenie mnie w prawach członka i jestem dumny z mojej partii, że postąpiła tak stanowczo. Zresztą mam takie przekonanie, że te decyzje dadzą mi po prostu czas, żeby i przed opinią publiczną, i ewentualnie przed prokuraturą, która wszczęła postępowanie.
Ale chce pan się przedstawiać jako ofiara spisku, tak?
Ja uważam, że to była dobrze zorganizowana prowokacja na mnie jako na osobę.
Ale kto ją zorganizował? Kto ją zorganizował?
Będę to ujawniał. Będę to ujawniał, mam już dużo informacji.
Ale kto to zorganizował? Bo przyszedł pan tu do...
Na ten moment jeszcze nie mam jeszcze na ten moment wystarczająco dużo dowodów, żeby powiedzieć to jasno i stanowczo.
Ale wie pan, to jest najłatwiej powiedzieć, jestem ofiarą spisku i jestem niewinny.
Natomiast
Jest pan niewinny?
nie, nie, panie redaktor, w moim, tak, jestem niewinny i w moim najgłębszym przekonaniu wszystko, co powinienem zrobić w tym momencie, to po pierwsze udowodnić swoją niewinność, a po drugie pokazać cały mechanizm tej zasadzki, która była na mnie zastawiona, po to,
Ale przez kogo? To ciekawe, przez kogo? Jest pan posłem? Kto miał pana przeciwko panu tą prowokację zrobić?
między innymi opisuje bardzo dobrze mechanizm tej prowokacji Gazeta Opolska, która została założona przez dziennikarzy, którzy odeszli z NTO po tym, co zaczęło się tam dziać po przejęciu przez grupę Orlen Press.
Dobrze, czy pan uważa, że pana kariera polityczna została definitywnie skończona po wyrzuceniu pana z...
Nie uważam tak.
No i chcemy zobaczyć, jak wygląda obsługa w tym biurze.
Okej. Zaparkowaliśmy. Opole, bardzo ładne miasto. Zabytkowe.
Wcześniej był PiS.
Tak. Wcześniej był PiS, a teraz jest Gomoła. Biuro poselskie. Jak to zwykle bywa, nikogo nie ma w domu, tak? Konsulat Ukrainy w Opolu nawet tu jest.
Tak.
Ale biuro poselskie nie odzywa się.
Nie, od 9 miał być w pracy. Od 9 miał być w pracy. Tak ustaliłem. Dzwonimy.
Jest tutaj numer telefonu. Zadzwonimy może.
Tu podaj.
Tu jest 572
Czekaj, czekaj. 572.
400 215.
Tak.
Byłeś umówiony, tak? Zadzwoniłeś.
Tak, ustaliłem, że o 9. Nie, nie dzwoniłem, ale tu.
Dowiedziałem się, że od 9 ma być.
Halo?
Halo, dzień dobry, my jesteśmy pod biurem poselskim. Czy ktoś jest z was w środku?
No, miał być tam kolega Szymon Fol.
No i
Dzwonili państwo do niego?
proszę panią, no, na domofon dwa razy, nikt nam nie podnosi domofonu i dzwonimy do pani.
Dobrze, ja przekażę koledze, że on tam niedaleko mieszka, więc może podejdzie.
A może pani oddzwonić za chwilę, czy to będzie możliwe, to spotkanie?
Jestem na spotkaniu, ale postaram się oddzwonić zaraz w tej sprawie.
Dobrze.
Ale państwo, jeszcze niech mi pan się przedstawi, bo ja nie dosłyszałam.
Paweł Dankiewicz, dzień dobry, jeszcze raz.
Dzień dobry. Dobrze.
To czekamy na telefon.
Okej, jest tutaj niedaleko gdzieś mieszka, słuchajcie, ja będąc, tam można zobaczyć u mnie, 3 razy podchodziłem do biura poselskiego, które było zamknięte. Co tydzień, przez 3 tygodnie w poniedziałek zawsze było zamknięte, a tłumaczenie osoby, która jest zatrudniana tutaj, czyli tam u nas w Rybniku, w biurze poselskim PiSu, było takie, że zgubił telefon. Także ja tego nie kupuję. Czekamy.
Tak, tak.
Jeszcze taka ciekawostka, jest tutaj konsulat Ukrainy i Litwy. Ale my idziemy tutaj.
Tak, <laughs> Tu było PiS. Tu było PiS.
Tak?
No, ale nie niż własności.
<laughs> Nie niszczę, nie niszczę, tylko o, to jest, o, zobaczcie, to jest takie, o. Ja tego nie zniszczyłem, żeby nie było.
15 do 10:15 co tydzień.
Ale proszę pana, takiej informacji nie ma. Ja dzwoniłem do was, panie asystencie, że będzie człowiek na miejscu. To jak to? Czemu pan tak postępuje?
No, ze mną pan na pewno nie rozmawiał.
Ale dzwoniłem do numeru, który jest na stronie internetowej i pani mnie przekonała, że będzie człowiek na miejscu. Wskazała pana Szymon Fol, tak?
Tak, to ja. Ja mam dyżur do 10:15, od 9:15 do 10:15.
Ale skąd pan sobie takie godziny wziął? To są pana narzucone godziny, czy są...
Nie, to są godziny, które mam w umowie, więc nie rozumiem teraz, w czym problem.
No to dlaczego takiej informacji nie ma, że pan jest tylko w tych godzinach tutaj? Kiedy pan w ogóle jest?
Ja jestem co dwa tygodnie jest pan poseł Adam Gomoła i dyżury mamy od 9:15 do 10:15.
A będzie pan uprzejmy albo pan poseł po prostu zamieści taką precyzyjną informację, bo tu przecież więcej ludzi przychodzi.
Tak, tylko informacja jest przy drzwiach z biura.
No nie ma tego.
Jest przy drzwiach w biurach, tylko na górze, nie wiem jak na dole z tabliczką, bo ona była jakiś czas temu drukowana, natomiast rzeczywiście na górze przy tabliczce jest, ale zgłoszę panu posłowi taką prośbę, żeby też na dole dać informację przy drzwiach do budynku.
Ale czemu pan kłamie? Przecież ta tabliczka już jest od chyba początku kadencji. To po prostu wygląda jak...
Ale przepraszam bardzo, ja tę rozmowę nagrywam. Ma pan świadomość tego, że teraz popełnia pan przestępstwo?
Ja, proszę pana, też nagrywam.
To jest pomówienie, co pan teraz robi i tłumaczę panu, że...
Dzień dobry. Dzień dobry, jestem dzień dobry. Dzień dobry, jestem dziennikarzem. Ta rozmowa jest oczywiście nagrywana.
Dzień dobry.
Też chciałem zobaczyć tutaj się, spotkać z panem, czy z panem posłem.
Tak.
No i ta informacja faktycznie nie ma tej informacji. A jest tutaj domofon, proszę pana, jest, nie ma takiego wejścia, żeby tam można było wejść, nacisnąć klamkę i wejść, tak?
Dlatego...
To jest nie, i ta informacja, którą pan teraz podał, jest nieprecyzyjna, tak?
No,
I kłamliwa.
nie, jest bardzo precyzyjna. Powiedziałem panom, że przy wejściu do biura jest informacja o godzinach.
No to ja to...
Rzeczywiście, ale proszę mi dać dokończyć, dobrze?
Dobrze, oddamy to na policję, wyjaśni policja, nie ma problemu.
Gdzie?
Przy wejściu do budynku rzeczywiście informacji nie ma i tak jak mówię, zgłoszę do pana posła tą informację z prośbą o uzupełnienie tego. Ta informacja ode mnie była bardzo precyzyjna. Jeśli jest pan dziennikarzem, no to byłbym zobowiązany, gdyby pan pozwolił mi dokończyć moją informację, moją odpowiedź i wtedy możemy dyskutować ewentualnie o tym, czy skłamałem, czy nie.
Dobrze, oddamy to na policję, oni to wyjaśnią, nie ma problemu. Proszę pana, kiedy pan będzie w pracy?
No i jak mówię, możemy się umówić nawet w dzień, w który oficjalnie dyżuru nie mam. Jeśli będę miał panów temat rozmowy, no to ja chciałbym się też do rozmowy przygotować.
Proszę pana, na czwartek wyrobi się pan?
Halo, halo, coś przerwało?
Czy na czwartek się pan wyrobi?
W czwartek będę w Opolu, tak.
W jakiej godzinie pan będzie?
Mogę się dostosować, jeśli chodzi o czwartek.
O 10:30 będzie pan na miejscu?
Jak najbardziej.
Dobrze, informuję pana, że całe spotkanie będzie rejestrowane, obraz i dźwięk.
Na to się nie zgadzam.
Ale pan nie ma wyboru, proszę pana.
Mam wybór.
Dobrze, 10:30 przyjdziemy tutaj. Ja...
W takim razie ja nie będę się z panami spotykał, jeśli ma być spotkanie rejestrowane.
Ale
Nie wyrażam na to zgody.
proszę pana, 10:30 jesteśmy umówieni w czwartek. To, co pan tutaj powiedział, dzisiaj będzie...
Nie jesteśmy umówieni, ponieważ pan poinformował o rejestrowaniu tego spotkania, na co ja nie wyrażam zgody.
Proszę pana, ja mam do tego prawo. Proszę pana, 10:30
Ale do czego ma pan prawo?
do takiej formy spotkania z panem, czy z panem posłem.
No dobrze, to jeśli pan poseł się na rejestrowaną formę spotkania, na wywiad, bo rozumiem, że panowie są dziennikarzami, tak panowie poinformowali. Jeśli pan poseł na wywiad się zgodzi, no to jak najbardziej. Ja natomiast osobą publiczną nie jestem w myśl ustawy o osobach publicznych i funkcjonariuszach publicznych, wobec czego mam prawo odmówić takiej formy spotkania.
Proszę pana, a kiedy taką ustawę ustawodawca wydał? Bo mnie pan zaskoczył.
Ja nie znam takiej ustawy.
O funkcjonariuszach publicznych już dawno funkcjonuje taka ustawa.
Proszę pana, nie ma takiej ustawy, no skąd pan ją wymyślił?
Dobrze, czy panowie mają coś jeszcze? Jak mówię, nie spotkam się z panami, jeśli mają panowie rejestrować spotkanie, bo nie widzę powodu dla takiej formy spotkania. Jeśli chcą mieć panowie jakiś dowód z naszych ustaleń czy rozmów, no to ja proponuję, żebyśmy mailowo korespondowali.
Dobrze, 10:30 przyjmie nas pan, czy nie?
W takiej formie spotkania nie.
Dobrze, to proszę powiedzieć, kiedy z posłem się możemy umówić i kto te spotkania umawia.
To proszę przez ten telefon, przez który panowie wcześniej rozmawiali, bo pani Beata Szczerbowska-Lis umawia spotkania z posłem Gomołą.
Dobrze, proszę pana, jeszcze raz zapytam na koniec. Czwartek, czy pan wyraża zgodę na to, żeby się to spotkanie odbyło?
W formie rejestrowanej nie.
Dobrze, to w takim razie będziemy sobie korespondować, czy przez prokuraturę, czy osobiście. Do widzenia.
Dziękuję, dobrego dnia, życzę, do widzenia.
Do widzenia. No pierwszy, no zobaczymy, czy tam...
Chodź, otworzyli nam drzwi, zobaczymy.
Słuchajcie, jest tutaj domofon. Tu nie ma takiego czegoś, że wchodzisz tutaj z ulicy, tak? Zobaczymy, jaka jest informacja teraz. Na drzwiach tego nie ma. Słuchajcie, i tak to właśnie wygląda, tak? Ten pan jest opłacany z naszych podatków i on nie wyraża zgody, tak? Tutaj jest ta informacja.
Ale dopiero tu.
Ale dopiero tu, a tam jest domofon. Trzeba dzwonić, tak?
No.
A jak ci nie otworzą, tak? Jak nikogo nie ma, to skąd ty masz wiedzieć? No.
Ja chciałem powiedzieć, że dzwoniłem tutaj do pani, z którą wcześniej rozmawialiśmy. Ona mnie przekonała, że tu na miejscu będzie człowiek, nie było żadnego zakresu godzinowego. Także ja przyjechałem z pełnym przekonaniem. Tobie też powiedziałem o tym, że tu załatwimy sprawę. Przede wszystkim przedstawimy, jak wygląda to przyjęcie interesantów. No ja jestem bardzo niezadowolony. Jaka jest twoja refleksja, Mirku?
Pierwszy raz się spotkałem z czymś takim, żeby nie wyrażał sobie zgody pracownik.
Mhm.
To jest pracownik, który jest opłacany z Kancelarii Sejmu, bo na pewno tutaj nie pracuje pro bono.
Pro bono.
Także jest to jakby osoba, może nie, jest traktowana jako urzędnik, tak?
Tak.
Urzędnik.
Mirku, skończymy na tym, bo mamy jeszcze jedną ważną sprawę do załatwienia, także wrócimy.
Tak.
Także jedziemy dalej. Słuchajcie, teraz Kluczbork.
Tak, tak. Trzymajcie się. Jest symbol króla, przepraszam, księcia opolskiego. Możemy podejść, bo bardzo fajna prezentacja tego miejsca chwilkę.
Książę Opolski. Kazimierz I Opolski.
Ale tutaj, bo on
Tutaj mamy symbol miasta Opola. Jest też tutaj wystawa. Tutaj przy tym pomniku odbywają się najczęściej wszystkie protesty.